Witajcie, witajcie z tej strony Ghost Gamer. I to jest druga część filmiku, gdzie otwieraliśmy dwanaście tysięcy. I nie, niestety nie nagrało mi się, jak testowaliśmy to. Dlatego zagramy sobie jeszcze jedną rundkę, taki krótki, szybki filmik, ponieważ mi się to naprawdę nie nagrało. Przepraszam was w końcówce pierwszej części n- przez... Przepraszam was prze, przez mały... Na... Ach, nie umiem się wysłowić. Przepraszam was za małego fajla. No, przepraszam. To nie było w planach. Dobre to nawet. Widzicie? Jakieś tam obrażenie. No, dwa H P. No jaki farciarz. Ja nie wierzę w tego typa. Kampimy? Kampimy? To ma taki zasięg wielki. O. Hopsa. Ups. Nie no, ja nie chcę być na minus. Nie chcę. Postaraj się, Frankensteinie. Postaraj się, a ja się postaram. Zostaw mi soczek. Ale auto aim, ale auto aim. Ja nie wierzę, nie. No i zginie, ten Colt go zabije. Nie wierzę w tego typa. Nie. Naprawdę. Shit. Shit. No, tak więc może go przetestujemy na botach, bo nie chce mi się tracić tyle pucharów. Przetestujemy go sobie na botach. Ogólnie to Star Power polega na to, yy, przepraszam, Star Power Gadget, aby Piper zadawała więcej obrażeń na blisko. Słuchajcie, bo tak na blisko to zadaje sześćset dwanaście. A teraz jak ja tym strzelam, to zadaje więcej, prawda? Patrzcie. Pyk, pyk. I patrzę, patrzę sobie, idę. Załóżmy, że tu są krzaki. Patrzę, o nie, jakiś typ. To ja idę i strzelam. Mniej więcej chyba takie jest zastosowanie tego. Jeszcze raz to zróbmy. O, idę, idę i bam, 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 bam i bam, i, i bam, i, i piszcie, czy gracie w Fortnite'a, to może sobie razem zagramy. I, i, o wow, to można tak ten...
Dobra. A więc my, słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i bajo!